Cześć Wam! Witajcie znów ze szlaku. Oczywiście w okolicznościach natury, naturalnie, <laughs> bo jak żeby inaczej. Więc w tych okolicznościach natury witam Was. I gdzie jestem? No, jak zwykle jestem w lesie. Oczywiście, no bo gdzieżby inaczej, no ale nie w takim zwyczajnym lesie, oczywiście nie na nizinach, tylko oczywiście w górach. No i chciałabym oczywiście podzielić się z Wami swoimi szlakami. Trochę zawsze gdzieś tam zbaczam z głównych szlaków, tym razem z głównego szlaku sudeckiego, czerwonego, który wiedzie nas właśnie z Szklarskiej, w zasadzie ze Szrenicy, tamte rejony, Śnieżne Kotły, w kierunku Przełęczy Karkonoskiej, no i Śnieżki. Chciałam oczywiście uniknąć tych tłumów, a jest jeszcze sierpień, więc tych tłumów jest naprawdę dużo. Ludzie wędrują tym głównym szlakiem, no ponieważ z różnych powodów. Tam są najbardziej znane miejsca, tam właśnie wędrują tym szlakiem głównym sudeckim, po to, żeby nim przejść, żeby coś zdobyć, żeby zobaczyć, jak to przede wszystkim wygląda. Natomiast poboczne szlaki zwykle są gdzieś tam zostawiane. Tym bardziej jeśli chodzi o kraj. Polacy oczywiście korzystają ze szlaków w Czechach, ale myślę, że znacznie w mniejszym stopniu. Tak więc tutaj na czeskie tereny już Polaków zapędza się znacznie mniej. Oczywiście doceniam polskie rejony, jednakże czeskie tutaj szlaki również bardzo podziwiam, tym bardziej, że są one bardziej zagospodarowane. I tak z jednej strony oczywiście można powiedzieć, że trochę niszczy się naturę, z że to też jest takie troszeczkę sztuczne, taka cywilizacja. No ale z drugiej strony naprawdę pięknie to wygląda. Czesi zawsze, jeśli budują schroniska nowe lub korzystają z tych, co już były budynków, jest to robione z gustem, jest to robione pod jakby jeden styl, jest piękne drewno i do tego wszystkiego wokół jeszcze tych tutaj hoteli. Akurat w tym miejscu jestem niedaleko Przełęczy Karkonoskiej, zboczyłam na żółty szlak przy Petrowej Budzie, która jest teraz jakby budowana, odremontowywana. Nie wiem, czy to będzie się nazywało Petrowa Buda, może wy wiecie. W każdym razie nie jest chyba jeszcze otwarta i tak zboczyłam na żółty szlak tutaj na stronę czeską i właśnie przy tych hotelach jest ich naprawdę tutaj dużo, co z jednej strony jest trochę zabawne, no i teraz idę asfaltem, no co jest <laughs> mniej zabawne, ale idę akurat w dół, a jestem tak naprawdę tutaj już między lasem, pomiędzy mną z każdej strony las, więc jest przyjemnie chłodno. Tak właśnie przy tych zabudowaniach pasą się krowy, pasą się owce, pasą się kozy, więc wygląda to naprawdę uroczo. Tak zmierzam wzdłuż Czerwonego Potoku i wybieram się do schroniska U Białego Labe. Już tam kiedyś byłam, jednak nie do końca pamiętam, jak to wszystko wyglądało. Nie szłam całą tą doliną wzdłuż właśnie rzeki. To jest spore dość raczej podejście, bo zmierzamy w stronę Luczniej Budy. Lucznia Buda pewnie kojarzycie, jest to schronisko czeskie bardzo blisko samej Śnieżki i Domu Śląskiego. Jeśli chodzi o to miejsce, to jest tam po drodze kilka wodospadów, co najmniej 5 naliczyłam, więc jestem ciekawa, jak one wyglądają. Czasami wodospady są takie, że w zasadzie nawet nie widać, że to wodospad, mijamy i nie poznajemy, że to jest w ogóle wodospad. Zobaczymy, jak to wygląda w tym przypadku.
Powiem Wam, że uwielbiam Karkonosze. Szczególnie je uwielbiam tak w okolicach 18 już, robią się wtedy najfajniejsze. W zasadzie na szlaku nie spotykam już nikogo. I tak wczoraj szłam właśnie do Odrodzenia spod Wangu, czyli po prostu z Karpacza, do schroniska Odrodzenie na Przełęcz Karkonoską. Zajęło mi to krótko, bo chciałam zdążyć przed zmrokiem, a co ważne, no najważniejsza jest motywacja, więc trochę pobiegłam, skorzystałam z moich umiejętności biegowych i tak od Karpacza do Odrodzenia zajęło mi ta wędrówka, w zasadzie tak poniekąd trochę bieg, zajął mi godzinę 45 minut, więc dosyć szybko, nawet sama byłam zaskoczona. A tam no nie jest za ciekawie, bo są wszędzie kamienie i można sobie łatwo skręcić kostkę i się zabić. A ja mam bardzo tendencję do skręcania kostek. Ale szczególnie skręcam sobie je na prostej drodze, co jest totalną ironią, no ale już mam taki talent. No ale każdy ma jakieś talenty, prawda? No i właśnie, wracając do tego, że szlaki są dosłownie opustoszałe, ma to ogromny urok. Oczywiście do pewnego momentu, kiedy nie złapie was zmrok, nie robi się dość strasznie i nie jesteście w czarnym lesie. No ale teraz jest sierpień, zachód słońca jest później, to po pierwsze, po drugie, no pogoda jest dobra w tym momencie, zimą trochę gorzej, las jest jeszcze mroczniejszy, szybko robi się ciemno, no i nigdy nie wiadomo, jakaś zawierucha czy coś, no też jest trochę chyba niebezpiecznie jednak. No i zobaczcie tutaj. O, słyszę ludzi. No i gdzie ja jestem? Jestem pod Lucznią Budą. Zmierzam w stronę polską, na Strzechę Akademicką, no i później wracam do Wangu, no i do samochodu. Lucnia Buda, nie wiem czy znacie, ale jest to bardzo tutaj moje, bardzo lubiane przeze mnie miejsce. Nie lubię chodzić na Śnieżkę. Wiem, że dla wielu ludzi to jest jakby największą atrakcją. Oczywiście to rozumiem, bardzo wybitny szczyt, Tutaj najwyższy w Karkonoszach, więc oczywiście warto go zobaczyć. Śnieżynka z tej perspektywy wygląda przepięknie. Właśnie lubię ją oglądać stąd. Nie lubię na nią wchodzić, nie lubię krążyć tam koło Domu Śląskiego, gdzie jest mnóstwo ludzi. Natomiast samo schronisko Dom Śląski do spania jest jeszcze w miarę okej, no choć obsługa no to tak średnio. Jest po prostu tam bardzo dużo ludzi, też się nie dziwię, że warunki i dla osób, które korzystają stamtąd, jedzą, korzystają z ich usług i osób, które obsługują, no warunki nie są łatwe. No właśnie, i osobom, które lubią tutejsze tereny, ale chcą troszeczkę uciec od tłumów lub zobaczyć po prostu coś innego, napić się pysznego piwka, to polecam Wam to schronisko. W zasadzie to jest hotel Lucnia Bouda. Ceny tam są no dość zawrotne, więc nie polecam oczywiście tam spać. Znaczy, nie spałam tam, na pewno jest pięknie i super warunki, no ale jednak jeśli chcecie trochę zaoszczędzić i budżetowo spędzać tutaj weekend, czy tam po prostu spędzać wolny czas, no to nie polecam. Ale samo schronisko, jeśli chodzi o jedzenie, nie jest tam tak drogo. Możemy tam dostać standardowe knedliki, na przykład z wołowinką, czy też na słodko z jagodami. Ceny są bardzo normalne, bardzo w porządku, jedzenie na wysokim poziomie. Jest to hotel, więc jakby sala restauracyjna ogólnie jest z drewna, więc jest bardzo fajny klimat, no ale trzeba zachować już się jak w restauracji. Kiedyś sobie w zimę ściągnęłam buty, położyłam stopy na krześle, no to dostałam niezły ochrzan, że to jest hotel i restauracja, proszę pani. Więc proszę się zachować. No oczywiście rozumiem. <laughs> Zdjęłam stopy, no akurat były ciężkie warunki, zima i tak dalej. Jakby też sobie w sumie nie zdawałam sprawy, że to aż taka poważna restauracja. Ale co ciekawe, obok tej restauracji jest też taka druga, można powiedzieć, oddzielna sala, gdzie jest jedzenie takie bardziej, można powiedzieć, schroniskowe. Możemy tam dostać kiełbaski, piwko też oczywiście, kawę bardziej w tych plastikowych kubeczkach, jakieś ciasto, takie bardziej, można powiedzieć, szwedzki stół i tak na szybko. A tam no to już takie typowo z karty zamawiamy, tak jak po prostu w restauracji.
I tak, co polecam? No oczywiście te knedliki polecam, jadłam. Oni też wypiekają samodzielnie pieczywo, co ciekawe. No i browar, który tam jest, Porochacz zresztą się nazywa, <laughs> Porochacz, i <laughs> jakby symbolem tego browaru na przykład na tych podkładkach pod piwa są dwa jelenie. Jelenie jeszcze robiące coś bardzo wymownego. <laughs> I co ciekawe, faktycznie tutaj w tych terenach musi być dużo jeleni, ponieważ kiedyś właśnie we wrześniu szłam tutaj szlakiem i zastanawiałam się, co tak ryczy. Myślałam, że to jakiś leśny potwór, a to po prostu były jelenie. Jeszcze wtedy nie zdawałam sobie sprawy z czegoś takiego jak rykowisko. I tak browar jest właśnie przepyszny. Oczywiście taki typowy czeski, on jest jeszcze świeży, więc oczywiście <laughs> bardzo polecam. No i w ogóle kawę mają pyszną i wszystko, więc super. No i jeśli na przykład chodzi o to, czy jeść w Domu Śląskim, nastać się w kolejce, zostać jakieś beznadziejne schabowe, które no żeby to jeszcze było jakieś super pyszne. Okej, w sumie w Domu Śląskim nie jest jakieś złe jedzenie, nie mogę powiedzieć. No ale za te same pieniądze w zasadzie mamy jedzenie takie, no takie inne, czeskie. Na pewno będzie dobre i co jest najśmieszniejsze, dostaje się dosłownie <laughs> chyba po 5 minutach. Zawsze jestem w szoku, że zamawiam i oni dosłownie mi przynoszą, więc oni naprawdę są przygotowani na duży ruch. Tak samo w zimę, tutaj jest mnóstwo narciarzy biegowych, skiturowych, więc zawsze oni mają tutaj ruch, ale zawsze są na niego przygotowani. Właśnie przy zachodzącym słońcu, tutaj te złociste trawy, trochę spalone słońcem, no robią wrażenie. Zobaczcie tą przestrzeń. No i w ogóle nikogo nie ma. <laughs> I śnieżka. Wszystko jest. Ja tutaj doszłam właśnie ze schroniska U Bílego Labe, czyli ze strony czeskiej. Jest tutaj też bardzo fajny punkt widokowy, natomiast nie wiem, czy on gdzieś tam dalej jest, szlak prowadzi. Jest taka równoległa droga właśnie do tego szlaku na schronisko U Bílego Labe, tylko jakby wyżej prowadzi. I tam są takie na końcu ławeczki, taki punkt widokowy na Szpindlerowy Młyn, to jest ta miejscowość, jakoś tak?
Także tam jest bardzo, bardzo piękne jakby panorama na góry i blisko stąd, więc można się wybrać, tylko po prostu podejść, potem wrócić. Więc to miejsce moim zdaniem jest bardzo atrakcyjne turystycznie. Nie zwróciłam uwagi, czy jest otwarty ten szlak właśnie spod Domu Śląskiego tutaj na Lucznią Budę, bo był jakiś czas zamknięty ze względu prawdopodobnie na remonty tych kładek, które biegną przez takie torfowiska, jakby mokre, podmokłe tereny, więc tutaj były takie drewniane kładki. Nie wiem, czy teraz, ale wydaje mi się, że już jest otwarty, bo to było bardziej w okolicach zimy, ale nie daję gwarancji. W każdym razie właśnie z Domu Śląskiego można tędy dojść lub tutaj z Równi pod Śnieżką. Oba szlaki są spokojne, szybko tutaj można dojść, więc jest dosłownie rzut beretem od naszych tutaj, naszego czerwonego szlaku, czerwonego głównego sudeckiego, ze Strzechy Akademickiej, tak, czy z Domu Śląskiego, więc bardzo blisko. Jeśli chodzi o to, co jest jeszcze dalej, dalej w górę za Lucznią Budą, sam szczyt właśnie to jest Lucznia Hora, 1500 jakoś około metrów nad poziomem morza, teraz dobrze nie pamiętam, mówię to wszystko z głowy. On nie jest dostępny tak, żeby sobie na niego wejść, przechodzimy po prostu obok niego. Ale jeśli chodzi o dalsze tereny, są również bardzo ciekawe. Mamy tam pozostałe schroniska, między innymi Dworska Buda, a wcześniej Wyrowka. Są to takie też duże czeskie schroniska, ceny są droższe, ale na przykład spałam w Dworskiej Budzie i tam płaciłam za dwie osoby jakieś 150-160 zł, chyba jeszcze ze śniadaniem, więc nie tak źle. Bardziej to ma taki standard schroniskowy niż hotelowy. W każdym razie miejsca tam są przepiękne, bo w pewnym momencie jak idziemy, to oczywiście też mamy taki jakby no kocioł, Obry Dół chyba się to nazywa. Idziemy tam tą trasą i widoki są przepiękne. Tak więc bardzo Wam polecam również zimą. W ogóle zwykle zimą się tam wybieram, chyba latem jeszcze nigdy nie byłam. Dzisiaj bym tam poszła, ale no niestety nie mam już czasu. <laughs> Muszę wracać do siebie i jutro do pracy, pomimo tego, że jest sobota. Dlatego wzięłam sobie piątek wolny, żeby wyskoczyć jeszcze, zażyć ostatnich chwil lata tak naprawdę. No szczególnie tutaj w Karkonoszach, no bo będzie się już robiło coraz chłodniej. Już teraz sierpień jest taki tak naprawdę chłodniejszy o wiele.
W ogóle moja cała trasa jak wyglądała tak, że właśnie szłam z Wangu, czyli typowy niebieski tutaj szlak, jakbyśmy chcieli iść na przykład na Śnieżkę, przez Samotniej i przez Strzechę Akademicką. Jednak skręciłam w prawo na Polanie. Skręciłam w prawo na Pielgrzymy i na Słonecznik. Tam na początku idziemy takimi drewnianymi kładkami i tam już jest o wiele mniej ludzi, więc bardzo Wam też polecam ten właśnie szlak, żeby ominąć takie tłumy, które tutaj idą po prostu jak taka autostrada, <laughs> sami wiecie bardzo dobrze. No i na Słonecznik mamy jakieś, pokazują nam z tej polany bodajże chyba 45 minut, jakoś tak, zgodnie z drogowskazami. Ale można dojść oczywiście szybciej. W zimę ten szlak też jest otwarty, są tam tyczki, więc spokojnie można iść. No i mówię, jest to przyjemny bardzo szlak. Najpierw idziemy tymi kładkami, po prostym, później delikatnie w górę, delikatnie, nie męczymy się, potem mamy las. Potem łączy się ten szlak ze ścieżką pod Reglami, która jest zamknięta. Nie wiem dlaczego, nie interesowałam się tym, może wy wiecie. Zimą no to wiadomo, bo tam jest zagrożenie lawinowe, idziemy tak naprawdę z krajem kotłów, więc zdecydowanie lawiny mogą tutaj schodzić. Tak samo ten szlak, który szedł ze schroniska u Białego Labe, też tamtędy nie chodzimy zimą. To w ogóle zdecydowanie ogromne zagrożenie. Raz, że tam na pewno jest bardzo ślisko i można po prostu gdzieś tam spaść, to dwa, że może na nas spaść po prostu lawina i to jest bardzo prawdopodobne. No i tak wracając, właśnie to jest fajny skrót, żeby pójść na przykład na odrodzenie. Zwykle na odrodzenie na przykład chodziłam ze Szrenicy, czyli ze Szklarskiej, jak szłam tym głównym szlakiem sudeckim. No ale tutaj jak chcemy dojść z Karpacza, to jakbyśmy szli standardowo niebieskim, tutaj to o wiele dalej. No a tak to tak trochę bokiem i bardzo, bardzo przyjemnie. Tak więc potem przez las, potem delikatnie po takich właśnie kamieniach, schodkach, więc bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o schronisko Odrodzenie, to uwielbiam to schronisko. Uwielbiam tam zachody słońca, bo właśnie w tamtę stronę zachodzi słońce, więc jak sobie wędrowalibyśmy właśnie tak o tej porze w stronę Odrodzenia, no to już widzimy cały czas zachodzące słońce. Jeśli chodzi o schronisko Odrodzenie, to ono bardzo się zmienia. Jestem tutaj co roku od 3 lat i faktycznie co chwilę zauważam zmiany. Są remontowane łazienki, więc to zdecydowanie na plus.
Ktoś sobie tupta kijkami. Tak więc zrobiłam sobie taką pętelkę, poszłam z Karpacza właśnie do Odrodzenia. No i na następny dzień z Odrodzenia wyruszyłam właśnie na początku czerwonym szlakiem, a później żółtym szlakiem przy Petrowej Budzie wyruszyłam już w dół na stronę czeską, przez Dawidowy Budy i tak dalej. Bardzo piękny teren, pasą się tam owce, krowy, więc po prostu przepięknie. Schodzi się tam dalej, co prawda asfaltem, co wykończyło bardzo mi stopy. Na dół, na dół, na dół, aż będzie skrzyżowanie właśnie ze szlakiem niebieskim, który prowadzi wzdłuż potoku. No i później niebieskim wzdłuż potoku, cały czas pod górę, asfaltem. No fakt, jest to wyczerpujące podejście do tego schroniska, ale no, jest bardzo urozmaicone z tego względu, że co chwilę widzimy różne wodospady i mamy dostęp do tego potoku. Więc jeśli jest lato, to nam ta droga tak bardzo nie męczy, pomimo tego, że jest asfaltowa. Jest trochę taki w takim półcieniu, no i ta woda szumiąca, można zejść, położyć się, pomoczyć stopy, tak jak ja to lubię. <laughs> Tak więc później, no i jakby zaletą jest to, że właśnie osoby z dziećmi mogą sobie wybrać tutaj taki po prostu delikatny spacerek z wózkami, z rowerami, więc można tutaj podjechać. Potem już od schroniska u Bilego Labe jest już podejście ostrzejsze, no i tutaj już po kamieniach. Jednak no jest też przyjemnie, no, ponieważ nie jest to asfalt, nie jest ostro pod górę. Jest takie natężenie, że tak powiem, spokojne, takie umiarkowane i jakby można powiedzieć podzielone. Ta wysokość, te przewyższenie tak nie czujemy. Mimo tego, że z samego dołu było aż 8 km do Lucznej Budy, jest to trochę wyczerpujące psychicznie, ale właśnie jest to takie umiarkowane, czyli jakby miarkowane może tak. I cały czas idziemy właśnie wzdłuż potoku, mamy go później po lewej stronie i już widzimy z daleka, no, ale widok tego też jest przepiękny. Później właśnie nad tym potokiem już mamy góry wysokie, więc robi to na nas, myślę, duże wrażenie, przynajmniej na mnie.